Słuchajcie, wytłumaczcie mi, gdzie ja jestem. Czemu mogę się obracać tak? Czy mogę patrzeć nad sobą i w ten sposób? No i czemu mogę budować tylko to? Czemu? Teraz w ogóle nie mogę budować. O, patrzcie, mogę budować tylko to. Gdzie ja jestem? To, to raczej nie jest Minecraft, bo nic nie jest tutaj kwadratowe, a zwłaszcza to coś. I nie mogę dużo budować. W ogóle tutaj jest tylko, tylko jedno. O, widzicie? I tutaj mam... Tak, no, no widzicie, gdzie ja jestem? Pisało, jak wchodziłem tutaj na to, to pisało coś Roblox, coś w tym stylu. Ja myślałam, że Roblox to Minecraft, wiecie. Dziwna gra. Nie wiem. I tutaj jeden nick mnie zastanawia. O, widzicie? Ten taki. Gdzie jest Friends? Tomowaty mnie zastanawia. Więc Daniel, jak to oglądasz, pozdrawiam, bo ty nawet nie wiedziałeś pewnie, że kręcę ten film, okej? Dobra. Y tu jest spawn. Ja się tu zrespiłem. I Brookhaven to jest popularna gra podobno. Tylko nie wiem, gdzie ten Tomowaty jest, no. Mi się wydaje, że kiedyś widziałem już taki nick. I chyba, chyba graliśmy gdzieś nawet razem. No, tak. Tylko nie wiadomo nawet, gdzie on jest. Nawet napisałem coś na czacie Apollo. Y, y, ty, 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 ty. Nic, nic nie odpisał Tomowaty. Może, nie wiem. Może to on, ja wiem, jak on wygląda, ale może się za kogoś przebrał. Nie, to raczej nie jest dziewczyna. Tomowaty to nie dziewczyna. Musimy poszukać. I oczywiście zostawcie łapkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem, a my lecimy. Dzisiaj taki szybki komunikat o autografach, autografach Apollo, bo są przecież. Czy, czy to jest od Tomowatego? Nie. To jest jak, jakieś napisane coś miłość z błędem ortograficznym. Yy, nieważne. Tomowaty, gdzie ty jesteś? Jest dwunasta w nocy, może on gdzieś śpi, ale nie wiem. Ty. Momencik. Nie, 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 czekajcie. Trzeba go wziąć tak z zaskoczenia. Go, tepnijmy się. I okej. To jest jego dom. Ludzie, udało się. Mm, dobra. Y, to jest mój drugi kanał Apollo Plus. I dobra, my jesteśmy tacy bogaci.
Mm, on powinien zaraz wyjść z tego domu, bo powinien mieć tutaj kamery zamontowane. Nie wiem, co to jest. Czy to są światła, czy kamery. O, tutaj to takie, o. Widzicie? O, o, o to takie. To chyba są światła, nie? Światła. Mm, wezmę może tabliczkę zamiast tego namiotu i mu napiszę, że po prostu, no, nagrywam film. Yy, dobra, cyk. I tutaj będzie yy, nagrywam. I nie wiem, czy to pójdzie. No nie. Yy, I yy, a czekaj. Yy, film. Yy, ty. Dobra, mamy. Film na YouTube, wbijamy na ha... No nie, no serio. A gdzie ten tomowaty jest? Nie wiem, może w domu gdzieś. Naprawdę, bez kitu, no tak blisko, a jednak tak daleko. Nie ma go nigdzie. Jestem teraz takim podglądaczem, co prawda. No kurde bele, no. Tomowaty. Żałuj, że cię nie ma na filmie, naprawdę. Ja bym, ja bym się pokazał na twoim miejscu, że tak powiem. Zobacz, cztery minuty trwa nagranie dopiero. Okej, weźmy sobie, teraz trzeba działać szybko. Weźmy sobie, idź kamera. Weźmy sobie drabinę. Drabina by się przydała, żeby się przedostać tędy. O, widzicie? Tak? Okej. Okej, dobra. Wbiliśmy się. Teraz może nie, można go poszukać tutaj. <gasps> Tomowaty! Jest tutaj. Tu jest Tomowaty. Czekajcie, nasypię mu trochę pieniędzy do domu. Film na YouTube'a kręcę. Halo, Tomowaty! Tomowaty! Chodź, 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 chodź. Chodź, film na ety. Film na ety. Napiszę mu Apollo Lo Plus. Czekaj, Apollo Plus. Apollo Plus. Halo, otworzysz mi te drzwi? Czy se sam mam otworzyć? No kurde bele, no. Wait, wait. Słuchajcie, on nie wie, co traci. Gdybyście mnie zobaczyli na Brokhaven, czy byście mi otworzyli drzwi? Ja myślę, że chyba tak, kiedy mam takich wiernych widzów. Chociaż pewnie większość mówi, że nie, bo mnie już znam. Mm, nieważne. Tomowaty, wpuść mnie.
Bo zaraz z pistoletu jadę. Nie, żartuję oczywiście. Yy... O kurde. Ej, czekaj, a mogę się tak przedostać tam? Ty, czekaj! Jeśli tak bym mógł. <laughs> Jak się włamać do domu? Apollo Plus, pokazuję Apollo Plus. Apollo Plus, Apollo Plus, Apollo Plus. Apollo Plus. To ja, Apollo Plus. Apo... Momencik. Może mu się pokaże, że to po prostu ja. No, Apollo Plus, to ja. No to ja, halo. Ludzie, dobra, poczekam. Poczekam ja sobie tutaj do rana. I słuchajcie, poczekam ja sobie tutaj do rana i na pewno i i poka- zrobię cięcie po prostu. Słuchajcie, moi drodzy, udało się, skupili, się- skupili się na mnie, więc no, wpuść mnie, wpuść. Napisałem im film, że film robię. Oni już wiedzą, że są na odcinku, ale niech mnie wpuszczą tu, no. Czekajcie. Zejdę na dół. Może mi otworzą. No nie. Czekajcie. Muszą mnie... Muszą mnie tu wpuścić. No halo. Hello. Domowaty. Wpuść mnie. Ja będę sypał wam bagnetami. Tylko mnie wpuśćcie! Niech mnie wpuszczą. Ja nie mogę. Ile z nimi udręki jest. Muszą mnie wpuścić. O. Dzień dobry. Hm. Dobra. Wejdźmy, wejdźmy sobie, yy, zobaczmy ich, ich dom. Filmik. Nagrywam filmik. I możecie sobie go później zobaczyć na Apollo Plus. Czekajcie. Yy, Apollo Plus. Apollo Plus. Apollo Plus. No, napiszę no. No. No, co? Co, bliźniaku? No. Wszyscy razem jesteśmy Essa. Essa, S K K F, ludzie. Udało się z nimi połączyć w taki sposób. Yy... Nie no, oni coś piszą tam. Słuchajcie, jeżeli filmik wam się podobał, ale dobra, zostawmy jeszcze yy, tej chwilkę. No, no. Yy, film yy, ty napiszę. Film YouTube.
Ludzie, film na YouTube. Ty, Paweł. Co? Co? O co chodzi? O co chodzi? <laughs> Co wam chodzi? Co wam chodzi? Ja sobie tu będę nagrywał filmy na YouTube, nie no, żartuję. Ludzie, dobra, mi się wydaje, że ci tutaj warchlaki chcą, chcą po prostu się ze mną yy, pobawić na tym Brookhaven. Więc jeżeli film się Wam podobał, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, a my się widzimy jutro w kolejnym filmie na kanale Apollo. Trzymajcie się, papatki, pan pakuje manatki.